Siema, witajcie, jakiś czas nie grałem w Fortnite'a, więc co? Jak nie było mnie, dzisiaj został dodany update, a więc z tego co wiem też naprawione zostały buty. Okej, faktycznie mogę je, jak widzicie, nawet zastosować. Na przykład na tego Eminema, więc no cóż, zastosujemy. No i co, lecimy, no pierwsza moja gierka. Po tym update'cie, odpalam. No jestem sobie w grze, jak widzicie nawet tych butów nie widać, no teraz je dopiero widać. Kałach był, co nie, kałach był, ostatnio go wprowadzili, ale charge! O Jezu, naprawdę tą broń bardzo lubię. Ona jest naprawdę super, takie fajne obrażenia wali. Po prostu przygotowujesz się i strzelasz. Myślę, że na zero builda przede wszystkim fajna broń, no. Na tryb z budowaniem, no to jak się jakieś tam ściany szybko edytuje, no to już tak średnio, ale na zero builda. O, patrzcie, typowi co zdjąłem kevlar nawet. Dobra, ogólnie nie patrzyłem mapy. Okej, jest nowa miejscówka, koci kącik, w sensie ona była wcześniej, ale ona nie wyglądała w taki sposób. Niestety bardzo słaby bus mi się trafił na pierwszą grę. No cóż, no. A jak widać tu coś... Kurde mać. No bo tu była wcześniej, ogólnie był safe, do którego nie było karty. Nie dało się zdobyć, były tylko jakieś glitche. No dobra, więc lecimy. Dużo osób oczywiście będzie. Naprawdę <laughs> bardzo dużo. Zobaczcie, ile tu osób leci. Oj, szybka śmierć to raczej będzie. Dobra, zobaczmy, może jakaś tutaj broń, może polecę na jakieś miejsce, gdzie nikt nie leci, tylko problem jest taki, że tu jest naprawdę ich mega dużo. Więc no, o dobra, mam kałacha. Mam kałaszka. Więc mam mimo wszystko czym strzelać. Tam była aura. Co ja zrobiłem, nie wiem. Następny mecz. Bardzo fajny bus. Mam nadzieję, że nie będzie tak bardzo dużo osób jak poprzednio. Tu coś się chyba odwaliło z tego co widzę. Też będzie można później tutaj polecieć i zobaczyć, ale najpierw chcę faktycznie zdobyć tego mityka. Ja nawet nie wiem, jaki jest mityk, ponieważ, moi drodzy, ja nawet nie patrzyłem. Nigdzie nie patrzyłem żadnego YouTube'a, nie spoilerowałem sobie w żaden sposób, co zostanie dodane. Ani nic. Nawet nie wiem, w jaki sposób zdobyć tego skina Juice WRLD'a, który wiem tyle, że po prostu będzie darmowy. No dobra, mimo takiego fajnego busa naprawdę dużo osób, a tutaj na luźnych skrzynkach słaby jest kurna lód, no. Co to jest? Bo tą skrzynkę na pewno mi typ weźmie. No to jest oczywiste, no. Dobra, biorę, aha, pistolet i NPC mnie nawala już.
Dobra, mam M-kę, znaczy nie kałacha. Dobra, wypiję potki. Tam może jest boss. O właśnie, może był boss. Nie wiem. Dobra, ale gdzie są typy? Tu jest typ. Dobra, padł. Dobra, i to nie typ. Ale dobra, powalę to, żeby mnie to już nie... Tu jest boss. Tak, on ma takie HP. Tak, to boss, okej. Ja myślałem, że Juice WRLD jest bossem, tak będąc zupełnie szczerym. Ale dobra, mamy charge'a. Jezu, nie no, dowalone te mityki są. Ja pierdzielę, co to są super mityki. Najgorzej, jak tu będzie ktoś kampić. Cholera. Ale nie no, mityki super, ponieważ bardzo fajny sposób na movement, w końcu do czegoś te rakiety się przydadzą. Których akurat w tym sezonie dosyć sporo leci. Szkoda, że tu typy są, więc ja uciekam im. Właśnie tym granatnikiem. Wiem, że tam zostało trochę, ale bałem się. Mimo wszystko chcę trochę postrzelać sobie z tego charge'a. No i z tego pokorzystać, tak? Były to przedmioty, które były jakieś 4 lata temu. Więc porządny kawał czasu mimo wszystko. Też wiem, że tam była Big Potka, jednak jej nie wziąłem. Dobra, wezmę sobie kałaszka, tak, żeby nie faktycznie postrzelać, ponieważ M-ką dużo postrzelałem, kałachem niedużo raczej. Dobra, no niestety nie wziąłem żadnego splasha, tu bym sobie przeskoczył po prostu, ale mam fajny sposób na movement, a tutaj oczywiście mamy typka. Cholera, jakby to siadło, co? Dobra. Nie no, ta broń jest taka piękna, po prostu takie obrażenia to super wali. Serio. O, ona amunicję dropi, bardzo fajnie. Oho, Helka. Helka, Helka, widzę ją nawet. Nie dość, że słyszę, to widzę. No i wylądował, jak widać tam. Więc nie wiem, co zrobić. Ja też snajperki żadnej nie mam. Więc jedyne gdzie na daleko to będę z tego kałacha mógł strzelać. Też ten wektor właśnie został dodany, kiedy kałacha dodaje oraz sztucera i tak dalej. W tym samym momencie jakby. Dobra. O, tu jest typ.
Dobra, jego helkę wysadzę zaraz. Dobra, wysadzona. No i co? Lecimy na movement, tak. Niestety, moi drodzy, skończyła mi się amunicja, jakby został mi ostatni pocisk tak naprawdę. O, to ten typ, to na pewno ten typ. Nie! 10 HP mu zostało. Okej, dostałem w ogóle tą lotnię. Spoko. A więc na mapie za bardzo nawet nie wiem, jak oznaczyć to. Czy to jest dobry bus. Było to właśnie takie dziwne miejsce, oczywiście tam polecimy. Okej, więc gdzie to było dokładnie? To takie dziwne. Tutaj, o, zdecydowanie tutaj. Na mapie to widać w ogóle? Czy to jest jacht? Nie, to nie jacht, to jest platforma, przepraszam. No i to gdzieś tutaj chyba powinno być, tak? Zielone żywopłoty. Nie wiem, dlaczego to nie jest oznaczone na mapie, bo wygląda to bardzo dziwnie. Więc lecę oczywiście tam. Zobaczcie, co tu się dzieje, moi drodzy. Wow. Kurde mać. Patrzcie, co... Nawet wcześniej na to uwagi nie zwróciłem. Są jakieś takie fale? Bo patrzcie, tu jest jakieś takie niebieskie, dziwne. Trzeba wejść na teren tego dziwnego czegoś, co się odwala. Naprawdę zastanawia mnie trochę, o co tu chodzi. Serio? A, tu typ jest tak w ogóle. Mhm, super. Czyli sobie nie popatrzę, bo tu typ jest. No, super. Ja pierdzielę, widzę jaki fart. Naprawdę jaki fart, jak mi mało HP zostało. Jezu, co to za motyl jest? Co to było? Tu kolejne są motyle. Ja pierdzielę, jak to chciałem zastrzelić tak w ogóle. Tylko myślałem, że to jakieś typy mogli się pojawić. Serio, naprawdę. Dobra, ale fajnie, że typowi spas poleciał, złoty na dodatek. Więc wezmę sobie trochę tych beczek. Może tutaj będzie... O, są grzybki. Proszę bardzo. Okej. A, tu są w ogóle te beczki. Dobra, dobra. Rozwalam. Okej. Chris Vector, coś w tym stylu. Szybko strzeli pistolet maszynowy. Aha. Czy to są... A, to są NPC-ty, dobra. To jest gracz? Czy aktor może? Nie wiem, ja tam się cieszę. Dobra, powoli go przeszukajmy, może coś tutaj mi oznaczy fajnego.
Uuu, znaczy grapple, co ja gadam? Tu jest grapple, tu jest skrzynka. Dobra, ale mamy fioletowego kałaszka. W ogóle czy tu jeszcze jakiś boss został? Jacht został boss. Na platformie został boss. Można by było tam pójść. Na Ice już nie ma, na Doga już nie ma, na Grocie nie ma. Na kocim kąciku został boss. Dobra, no to co, próbujemy tam pójść. Bo naprawdę myślę, że warto. Biorę tą ciężarówkę i lecę. Drogami jeździć mimo wszystko, ponieważ ciężarówka, no, wolna jest w offroadzie, okej. To też jest wolne w offroadzie, ale na asfalcie szybsze od ciężarówki. Dobra, czy dalej on żyje? Już nie żyje. No właśnie, i takie miałem przeczucie, że zaraz już go zabiją tak czy siak. Okej, kroki. Nie wiem szczerze, co ja zrobiłem. Nie wiem szczerze, co ja zrobiłem, ale okej. Jakby zasługiwał na to. Bo ja w ogóle tego nie zagrałem w żaden sposób. On dostanie jeszcze ten styl do tej Dynamo TNT. No dobrze, moi drodzy, więc dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Jeśli spodobał ci się ten film, drogi widzu, to zostaw łapkę w górę pod nim oraz zostaw suba na moim kanale wraz z dzwoneczkiem. Wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia o większości filmów na tym kanale. I to tyle. Nara!